Cześć. Po przejechaniu połowy naszej trasy stwierdziliśmy, że trzeba wprowadzić trochę innowacji w naszym aucie. I teraz zapraszam Was na odcinek z renowacji naszego auta. Pozmieniamy trochę, dodamy kilka rzeczy. Zapraszam do oglądania. Wyjęliśmy praktycznie wszystkie rzeczy z auta, bo teraz zacznie się delikatna rozwałka. Będziemy ściągać te ciężkie, grube deski ze ścian i z sufitu i potem będziemy kłaść coś nowego, znacznie lżejszego, przyjemniejszego dla oka i może już nie będzie takich szpar między tymi deskami, które powstały od tego, że one po prostu wyschły i się skurczyły. To do roboty. Bierzemy łomy i ruszamy do pracy. Już po pierwszej rozwałce na ścianach i suficie został tylko klej i parę zszywek. Okablowanie na wierzchu. Jeszcze dużo pracy przed nami, żeby to dobrze wyglądało, tak jak chcemy. W kilku godzinach rozwałki w aucie wybieramy się teraz do sklepu narzędziowego, gdzie kupimy deski i potrzebne rzeczy do dalszej budowy. Przymierzyliśmy panel słoneczny, pasuje, także pewnie też będziemy montować. I witamy w Home Depot. Zaraz wybierzemy deseczki.
Obiliśmy już boki, szafkę, skrzynię nowymi deskami. Zrobiłem trochę elektryki, dodaliśmy panel słoneczny. Tu mamy od niego komputerek. Cały czas nam ładuje akumulator. Dodaliśmy nowe szyny, bo w tej szufladzie trzymaliśmy naczynia i trochę nam do tej pory sprawiała problemów taka podstawowa wersja szyn, więc dodaliśmy takie bardziej mocniejsze. Jak zamknę drzwi, wyjdziemy na dach i zobaczymy panel słoneczny Renogy 100-watowy. Powinien wystarczyć w zupełności, żeby nam ładować nasz akumulator. Tutaj mamy wpuszczone kable do środka auta, także powinno to wszystko działać. Pomalowaliśmy zderzaki na taki jednolity kolor, bo do tej pory mieliśmy bardzo porysowane. Wymieniliśmy nasze główne światła na LEDowe, bo żeby lepiej widzieć, bo tak to one, te stare, bardzo słabo świeciły. I teraz elegancko się prezentuje to autko z przodu. Położyliśmy nową podłogę w głównej części auta, bo stara się odklejała. Nie widać aż takiej różnicy między tą a tamtą. To jeszcze jest lekki bałagan, ale wyszło bardzo ładnie. Nowe stopnie. No i tu nasz blat się jeszcze klei. Tu będzie zlew, kran i pod spodem będą takie dwa baniaki na wodę czystą i brudną. I zostało jeszcze najtrudniejsze, czyli obicie auta deskami. Blat przybiliśmy na szpilki i przykleiliśmy na klej. Niestety to jest gorąco i to drewno po ucięciu się nam pokrzywiło. Dlatego tyloma ściskami jest ściśnięte. Ale może będzie trzymać, jeśli nie pognie. No wygląda na to, że się trzyma. Tu jeszcze jeden.
Wygląda zacnie. Zaprosiłem Anię do pomocy. Ania, pomachaj. I teraz będziemy kłaść deski na ścianę i sufit. Właśnie zakończyliśmy remont naszego autka. Bogaci o doświadczenia pozmienialiśmy kilka rzeczy i teraz chciałbym Wam wszystko pokazać. Zaczynamy od przodu. Wymieniliśmy stare reflektory, które dawały mało światła. Teraz mamy LEDowe. Te małe światełka już były półtora miesiąca temu. One też jako dodatkowe oświetlenie z przodu, bo nieraz zdarza nam się jeździć wieczorami i mało widzimy. Także o oświetlenie teraz już się nie boję. Pomalowaliśmy zderzak, bo był troszkę poobijany. Teraz pięknie się prezentuje w jednolitej barwie. Chodźcie dalej za mną. Wchodzimy do naszego królestwa. Wymieniliśmy podłogę w części głównej, bo poprzednia nam się odklejała, więc mamy teraz ładną podłogę w części głównej i starą podłogę pod rzeczami, ale jej i tak nie będzie widać. Tutaj nowym wynalazkiem jest zlew, który działa na ładowanie, ma w sobie baterię. Tutaj mamy do niego zbiornik z czystą i z brudną wodą. Łatwo do wyciągania, jak już się przepełni.
Ogrzewanie chińskie Webasto już widzieliście. Tu jest zbiornik diesla, tutaj mamy silniczek. Nowe pokrowce na fotele, customowe. Każdy sobie sam szył. Moje jest kierowcy, ten jest Ani. Przejdziemy dalej. Tutaj mamy skrzynię. Ona wcześniej była, tylko była troszkę inne drewno i nie było blokady. A teraz mamy blokadę i tam mamy nasze miejsce na jakieś nasze rzeczy, takich, których za często nie używamy. Tutaj szafki ubraniowe. I co najważniejsze, spójrzcie, co jest dookoła mnie. Nowiusieńkie drewno cedrowe. Trochę myśleliśmy, że będzie wyglądało jak bazeria, ale wygląda naprawdę niesamowicie. Super nam to wyszło. Jest znacznie lżejsze, więc auto będzie mniej palić. I ten zapach drewna, myślę, że był to dobry pomysł, żeby to zrobić. Tyle z tej strony. Zapraszam do tyłu. Przeszliśmy do tyłu. Mamy stoliczki, na których gotujemy. Mamy jeden, drugi. Tu mamy światełko, jakbyśmy gotowali wieczorem, zapalamy. Wszystko widać, nie spalimy kotletów. Tutaj, jak zobaczycie, jest panel od panela słonecznego. Taki mały komputerek, którym ładuje naszą dodatkową baterię. A ten panel 100-watowy znajduje się na dachu, na naszym bagażniku. I to w sumie tyle z nowości. A, jeszcze jedna. Zmieniliśmy szyny w szufladzie, bo ta w tej szufladzie jest dość ciężko. Użyliśmy znacznie solidniejszych i te wytrzymują do 75 kg. Także lżejsze osoby nawet mogłyby tu usiąść. Na dachu niezmiennie będziemy mieli zbiorniki z wodą, dwa rowery, skrzynkę z narzędziami i panel słoneczny, który jest z przodu, który zaraz zobaczycie. Zapraszam Was na dach naszego kampera. Wchodzimy sobie po drabince, która też jest nowym wynalazkiem, i przenosimy się na dach. Na dachu niezmiennie baniaki z wodą, dwa rowery i mamy nasz panel słoneczny 100-watowy firmy Renogy. Wszystkie rzeczy, które użyliśmy w aucie, będą w opisie, linki, gdzie kupiliśmy, za ile. Także jeżeli byście chcieli skorzystać z tego, to polecamy do przeczytania opisu.